Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, zapraszam was na spotkanie z Superpucharu Europy, finału oczywiście Superpucharu Europy. Dzisiaj Bayern mierzy się z Sevillą, o właśnie Superpuchar Europy, więc bez zbędnego przedłużenia przejdźmy sobie do spotkania. Ja właśnie dlatego założyłem koszulkę Bayernu na swoje ciało z Lewandowskim.
O tym trofeum marzą wszyscy, ale unieść się w górę mogą tylko nieliczni. Mowa o pucharze za zwycięstwo w rozgrywkach UEFA Super Cup, a właśnie dziś tego zaszczytu pragnie dostąpić dwóch pretendentów. Któremu z nich uda się zwyciężyć w finale? O tym przekonamy się niebawem, a przebieg spotkania zrelacjonują dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Witamy Państwa!
W Polsacie dzisiaj o 21, więc dlatego
Bayern Monachium zagra z Sevillą.
Mecz o Superpuchar Europy to zawsze dodatkowa nagroda dla obu drużyn, które w zeszłym sezonie okazały się najlepsze w europejskich pucharach.
zmieniłem decyzję, nie nagrywam La Ligi, a właśnie skoro jest ten mecz dzisiaj, luźny prognostyk i oczywiście przypuszczalne składy.
Niegdyś niesłusznie traktowany po macoszemu. Teraz na dobre wpisał się w piłkarski kalendarz, przyciągając przed telewizory coraz większe rzesze widzów.
By wykorzystać geniusz Pelego i Garrinczy, w 1958 roku Brazylijczycy zmienili ustawienie na 4-2-4, tak zwaną Brazylianę z dwoma rozgrywającymi i czterema napastnikami.
4 lata później lewoskrzydłowego Zagallo ściągnięto do tyłu na lewą pomoc i tak narodził się słynny system 4-3-3, dekadę później tak skutecznie wykorzystany przez Holendrów.
A tak prezentuje się ustawienie, w jakim wybiegną na murawę zawodnicy Bayernu Monachium. Trener zdecydował się na często spotykane we współczesnym futbolu ustawienie 4-5-1, a właściwie jego ofensywny wariant.
Tak, samotny napastnik ustawia się plecami do obrony, przytrzymuje piłkę i uruchamia wbiegających pomocników. Bardzo skuteczny sposób gry, ale wymaga dobrego wyszkolenia taktycznego.
Uwielbiają stosować pressing już na połowie przeciwnika. Gra przeciwko nim wymaga szybkiego podejmowania decyzji i bardzo dobrej kontroli nad piłką. Inaczej w pośpiechu łatwo o błąd.
To prawda, w tym zespole napastnik jest jednocześnie pierwszym obrońcą. Gdy tylko straci piłkę, ma natychmiast doskakiwać do rywala i próbować mu ją znowu odebrać.
Atak skrzydłem Bayernu Monachium. Rywale zostawili im tam sporo miejsca. Fernando, Suso, Joan Jordan.
Escudero. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Lewandowski. Gol dla Bayernu.
Popatrzmy na powtórkę, Darku. Wspaniały gol. Na takie indywidualne akcje patrzy się z przyjemnością, ale warto zadać sobie pytanie, czy aby obrońcy nie mogli w tej sytuacji zachować się lepiej, przerwać jakoś tę akcję.
Aby tak było w rzeczywistości.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest 1-0.
Aby tak w rzeczywistości było.
Ocampos. Sevilla ruszyła skrzydłem. Zobaczmy, co z tego wyniknie.
Miało być właśnie La Liga, dzisiaj Real Madryt, dalszy ciąg, ale z tego względu, że jest ten mecz, nie mogłem tego przegapić, żeby wam tego nie nagrać po prostu.
Będzie tam chyba wrzutka gospodarzy. Nieudana ta interwencja obrony. Zagrożenie wciąż nie minęło.
O!
No, było niebezpiecznie. Bramkarz odetchnął z ulgą.
Piłka była już na linii bramkowej, ale nie przeszła całym obwodem.
Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola.
Fuck, karny!
Tym faulem może zaprzepaścić wszelkie nadzieje swojej drużyny.
Masz rację, Darek, tym bardziej, że wygląda na to, że psychicznie w tym meczu oni się nie podniosą.
No to mogła być nawet czerwona kartka, a że sędzia nie wyciągnął żółtej, to już dla mnie wielka zagadka.
Nie wiem, czy można tu mówić o wielkim szczęściu, czy wielkim niedopatrzeniu.
No to karny, panie sędzio. No teraz patrzcie.
Jest gol z tego karnego.
Widzimy, że to było dobre uderzenie. Może na powtórkach strzał z karnego wydaje się czymś dziecinnie łatwym, ale to tylko pozory. Jest presja, bramkarz, koledzy, kibice i oczekiwanie, że musisz. To potrafi sparaliżować.
No i mamy 2-0, jak to mówią, piłka wciąż w grze.
<laughs> Także, ale nie, dzisiaj ją też założę właśnie tą koszulkę, co mam na sobie, założę właśnie dzisiaj też na kibicowanie. Tylko teraz do nagrania też założyłem ze względu na to, że właśnie...
Odebrał mu piłkę w ważnym momencie.
Ale później ją zdejmę i zmienię na inną koszulkę, a na razie do nagrania, później ją...
Iwan Rakitic. No jak na razie niepowstrzymany.
I później na mecz.
Rakitic. Spalony! Szkoda tej szansy.
Boateng. Davies. Sané. Ależ go wypatrzył.
No to co, idziemy po hat-trick.
Robert Lewandowski.
Po hat-triczka.
Nie rezygnuje, szuka sobie miejsca. Okazja Lewandowskiego.
I hat-trick.
Tak, mamy bramkę, proszę Państwa.
Piękny.
Dla takich chwil ogląda się mecze. Bramkarz ma dzisiaj z nim nie lada kłopot. Już trzeci raz umieścił piłkę w siatce. Doskonała gra tego piłkarza. Fantastyczna postawa od momentu wejścia na murawę. No i proszę, hat-trick. Niesamowity występ dzisiaj tego piłkarza.
To się nieczęsto zdarza, ale rzeczywiście mamy tu teatr jednego aktora, przynajmniej w tej chwili.
Właśnie jeszcze fotkę cyknę, właśnie, żeby ten była na miniaturkę, a na razie właśnie skupiam się na nagraniu samym, a później fotkę na miniaturkę to zdążę zrobić.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
No, jak będzie tak w rzeczywistości, jak jest tutaj,
Joan Jordan. Suso.
to naprawdę będziemy skakać z radości, jak że będzie hat-trick Roberta.
Niestety splata piłkę.
Aj! No, ale panie sędzio, to powinien być gwizdek, moim zdaniem, bo
Jesus Navas. Teraz Sevilla po skrzydle mają sporo miejsca.
na was ty się tutaj nie zapędzaj za bardzo, bo cię patrz, pyk, wyjaśnię.
Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym.
I wyjaśniony, wyjaśniony.
Skrzydłem dobre podanie. Wychodzą do kontrataku. Podłączają się inni zawodnicy. Dobra okazja do oddania strzału.
Aj!
Po tym zagraniu piłka opuszcza boisko.
Kunde. Ale to było dobre, dobre, to było dobre.
Rzut rożny. Centra z rożnego Kimmicha. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Ocampos. De Jong.
Luuk de Jong oczywiście. Luke, nie mylić z de Jongiem z Barcelony.
Joan Jordan. I teraz Sevilla przed szansą. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Przed szansą, tak. Chyba na stratę kolejnego gola z kontrataku.
Sané ryzykował, ale pewnie odebrał.
A ty myślisz, że co? Że to, co wam się teraz udało, to nie znaczy, że...
Świetny przegląd pola. Lewandowski.
A ty, tak!
Świetna obrona.
Się będziemy bawili.
Joan Jordan. Ależ przeczytał to jak profesor. Müller.
Ej!
Fernando. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Spalony, panie, gdzie ty się tam wybierasz, Suso?
Pyk. Pyk.
Sané. Dobrze i przejął.
No bo Sané teraz jest zawodnikiem Bayernu. Przypomnijmy, że
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Leroy Sané, Leroy Sané, aż!
Dobry atak na piłkę. Ocampos. Lewandowski. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Bayern stracił piłkę.
Tak, stracimy, a zaraz odzyskamy. Patrzcie, jak to się... Bo to się układa dobrze po naszej myśli wszystko.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Pięknie po naszej myśli na razie się układa. Więc dobra, nie zapędzajmy się tak, tylko po prostu Pavard.
Ocampos. Escudero. Fernando.
Benjamin Pavard.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
Pavard.
Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę.
Poczekamy sobie. Rozegramy to sobie inaczej. O, właśnie. Pyk.
Aut dla Sewilli.
Poczekamy, cierpliwi jesteśmy.
Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. No, z tego miejsca można strzelać. Dobre przerwanie akcji, ale będzie rzut rożny, czyli ciągle niebezpiecznie. Krótko rozegrany ruch. Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. Gdy Robert Lewandowski jest w takiej formie jak dziś, cała drużyna w ciemno może grać na niego, bo wiadomo, że dobrze wykorzysta każdą okazję.
Istotnie, gra dzisiaj dobry mecz. Wystarczy spojrzeć na wyświetlaną właśnie analizę jego strzałów. Ambitnie i przede wszystkim skutecznie. Będzie się chyba śnił bramkarzowi rywali po nocach.
Sané. No, chyba nie do końca o to mu chodziło.
Nie! Serio? Dobra. Sané zmienimy, już widzę, że... Ładnie, ładnie. Uuu. Dobra, trzeba zmienić. Fein wejdzie, Tolis. Dobra, dajmy Tolisso i Zirkzee za lewego. Chłopak się spisał, więc trzeba
Jesus Navas.
odpocząć, żeby go...
Suso.
Trzeba go oszczędzać.
Teraz Sevilla po skrzydle mają sporo miejsca. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
Wciąż Robert Lewandowski. Gnabry.
Udanie zablokowali ten strzał. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu.
Ocampos. Fernando. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Salé. No i gracze Sewilli teraz przy piłce. Genialne podanie.
Dobre podanie na wolne pole.
Ach, nie ma bramki, ale się teraz świetnie zachował Neuer. Iwan Rakitic dośrodkowuje spod chorągiewki. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Rakitic.
Przydałaby się wrzutka.
Niewyjaśniony.
Koniec znakomitej pierwszej połowy. Z taką grą nie mogą tutaj przegrać.
Super Puchar UEFA
Na razie spiszmy, bo może ja chociaż nie będę spisywał. Będziecie widzieć zresztą wynik i strzelców, to więc nie będę spisywał.
mają na wyciągnięcie ręki, ale jeszcze nie wygrali. Po przerwie.
Całkowicie zdominowali pierwszą połowę i wystarczy, że w drugiej utrzymają korzystny rezultat.
O, Vasquez.
Ocampos.
No już reaguje zmianą.
Sevilla ruszyła skrzydłem. Zobaczmy, co z tego wyniknie.
Ale przypomnijmy, że ciekawe, czy Super Puchar jest też objęty 5 zmianami.
Uspokoili grę, cierpliwie teraz szykują następny atak przeciwny.
Czy można, ale wiadomo, że w FIFA nie, bo są tylko maksymalnie 3.
Dobrze to wyglądało, ale strata i trzeba wracać do obrony.
Nie pomyśleli o tym, żeby dać je jak ale w Super Puchar ciekawy jestem, czy są objęte tak samo jak ligowe.
De Jong. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Ocampos.
Jestem ciekawy, czy są, bo ligowe są objęte 5 zmianami.
Luuk de Jong. Piłka na dalszy słupek.
Dośrodkowanie ładne, ale co z tego, skoro niedokładne.
Jesus Navas. No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje.
Przejęli piłkę.
Pyk.
Escudero, Ivan Rakitic.
Coman też nie może zagrać, bo ma kontuzję.
Teraz Sevilla po skrzydle mają sporo miejsca.
Nie może zagrać
Może spróbować uderzenia na bramkę.
każdy
Niestety nie ma gola. Piłka odbita od słupka, wraca na murawę.
głupek trafia w
Rewelacyjna obrona Manuela Neuera.
słupek.
Fernando na dalszy słupek, jest tam kolega. Dobrze, skutecznie bramkarz.
Widziałem już tę piłkę w siatce. Świetna okazja, Darku. Niestety na drodze stanęła mu bramka.
Jak to mówią, każdy głupek trafia w słupek. <laughs>
Schodzi teraz do środka.
Jest takie powiedzonko po prostu.
Jesus Navas.
Nie mówię, że piłkarz jest głupi, tylko po prostu powiedzonko jest takie. Każdy głupek trafia w słupek.
Joan Jordan. Escudero. Ocampos. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Jest różnica. Obrażanie, jak że jest ktoś głupi, a powiedzonko, nie?
Kimmich.
Powiedzenie. Powiedzenie trzeba brać dosłownie.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Do konkretu. No, dawaj, no i co?
Przed nami końcowe 30 minut.
I na co ci to przyjdzie?
Escudero. Jeśli był spalony, to minimalny.
O, proszę, Munir.
Gnabry. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców.
Munir?
Vasquez.
Nie, Lopetegui to nie jest Hansi Flick.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Jak już Sevilla sobie nawet chyba w lidze nie radzi.
Ocampos.
Chociaż na razie jej nie skreślam, nie?
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Atak skrzydłem Bayernu Monachium. Rywale zostawili im tam sporo miejsca. Obronił ten strzał, niesamowite!
Patrząc na jego dzisiejsze starania, jest to spora niespodzianka.
Centra z rożnego, Kimmicha.
Są nienasyceni, dobrze już znają drogę do bramki przeciwnika i co chwila stwarzają zagrożenie. Trudny mecz dla obrońców.
Dobrze prowadzi piłkę. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Dziad kalwaryjski. A ty dziadzie kalwaryjski, myślisz, że co? Pyk?
Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. No, może być groźnie. Gnabry ma trochę miejsca na strzał. No niestety nie udało się. Jeśli chcą podwyższyć rezultat, muszą się bardziej postarać. Diego Carlos. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Idzie do przodu.
Aj.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Chciałem to inaczej rozegrać, ale dobra, wyszło jak wyszło.
Vasquez. Sevilla ruszyła skrzydłem. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, co teraz zrobi. Dośrodkowanie na środek pola karnego. Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo. Gnabry. Diego Carlos. Fernando. Teraz Sevilla po skrzydle mają sporo miejsca. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie.
Tańczymy labada, labada, labada.
Podanie skutecznie zablokowane przez obrońcę.
Tańczą go kibice, kibice.
Kimmich. Genialne podanie. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Jaki tam spalony, panie?
Spójrzmy, zmiana w składzie drużyny Sewilli.
Poczekajcie na moment, skoro jest zmiana. Przerwę na chwilę. Bo muszę sobie przetrzeć okulary, bo nic nie widzę. O, to? Już teraz widzę konkretnie.
I Bayern traci piłkę.
No i tak wygramy. No już nie chce mi się za bardzo stwarzać sytuację.
Piłka wraca do podającego. No, przydałoby się dośrodkowanie.
Chociaż mieliśmy kilka jeszcze dobrych w drugiej połowie.
Bardzo źle podszedł pod piłkę, źle ułożył głowę, bo do bramki zabrakło dość sporo.
Od razu było widać, że nie złożył się poprawnie do tego strzału.
Amatorszczyzna. Zaraz wam pokażę, jak to się robi. Pyk!
Rozrzucenie do boku. Dobry odbiór, ale piłka wychodzi poza boisko. Kimmich.
Tolisso
Przejmuje piłkę na własnej połowie.
Będą szukać teraz okazji do kontry.
I czyszczenie.
Franco Vázquez. Franco Vázquez. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Tolisso, mówiąc delikatnie, nie był to najbardziej udany kontratak. Gnabry.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
Podwójna asekuracja najwyraźniej decyduje się na strzał.
Ach, dosięgnął piłki, brawo.
Ta, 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 ta. Ti, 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 ti.
Kapitalna była ta obrona w takiej sytuacji, zaprezentował nam cały kunszt bramkarza.
Blisko pole karne, może strzelać. Vázquez.
Przepraszam. Dobra, w sumie już.
Rakitic.
I dajcie znać w komentarzach, jaki wynik wstawiacie dzisiaj. Ja myślę, że
Sevilla ruszyła skrzydłem. Zobaczmy, co z tego wyniknie.
Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać.
Vázquez! Ależ ładnie to obronił.
Pokazał, że jest wielkim bramkarzem.
jaki wynik będzie w tym spotkaniu, ja taki obstawię, a wy dajcie znać w komentarzach,
Rakitic centruje z rzutu rożnego. No takim wykończeniem akcji na pewno nie zaskarbi sobie wdzięczności szkoleniowca.
Widziałem reakcję trenera, nawet w garniturze poradziłby sobie lepiej niż jego podopieczny. Po meczu pewnie przemówi wiele słów.
jaki wynik wy wstawiacie. Ja taki wynik, jaki ja tu sobie wypracuję, taki ja stawiam, a wy dajcie znać w komentarzach,
I z piłką na bramkę.
Dobrze, wygrał to starcie.
kto wygra waszym zdaniem i jaki wynik obstawiacie.
No rzeczywiście kiepskie podanie i przeciwnik nie musiał się trudzić, by przejąć piłkę.
Uwaga, co z tego wyniknie?
Prostopadle za linię obrony. Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Także nie będzie, u mnie jest 3-0 i tak kończymy.
No i ostatecznie to właśnie oni wygrywają Super Puchar UEFA.
Ja taki wynik obstawiam, że hat-tricka walnie Lewandowski.
Nadal są piekielnie mocni.
Może i dzisiaj hat-trick Lewandowski się popisze, więc ja obstawiam właśnie takie coś, tak ja obstawiam dzisiaj, a wy dajcie znać w komentarzach, jaki wynik obstawiacie.
Zgadza się, nie zmieniła tego ani letnia przerwa w rozgrywkach, ani ostatnie okno transferowe. Rzetelnego sygnał dla konkurencji, że w tym sezonie również powalczą o najwyższe laury.
Już za chwilę kapitan drużyny odbierze trofeum Superpuchar UEFA.
Zostawiam was z celebracją.
Potwierdzili dziś, że na tym kontynencie nie mają sobie równych, że w nowym sezonie trzeba się z nimi liczyć.
Łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, zostawcie komentarze mile widziane właśnie i dajcie znać w komentarzach, jaki wynik wstawiacie i kto waszym zdaniem sięgnie po Superpuchar Europy UEFA.
To wielka chwila w ich karierach, ukoronowanie niezapomnianego sezonu i nieprzespanego okresu przygotowawczego.
Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Już dziś nie mogą się doczekać, aż ten puchar trafi w końcu w ich ręce.
Słyszymy się w poniedziałek, do poniedziałku. Hej!
Kapitan podchodzi, bierze trofeum w ręce, wszyscy się szykują i tak, to jest ich moment Flesze, sypie się konfetti. Nikt im tego nie że, nikt nie wymaże tego triumfu z ich życiorysu.
Wygrana w dzisiejszym meczu smakuje szczególnie, bo dzięki temu na trwałe przechodzą do historii piłki nożnej. Cóż to za drużyna? Proszę tylko popatrzeć, jak oni się pięknie razem cieszą.
Trzeba uwiecznić tę chwilę. Ustawiają się teraz do pamiątkowego zdjęcia.
Tak, takie fotografie potem